Ej, słuchaj, a poszedłbyś mi jeszcze do Rossmanna?
A po co?
Po samoczyszczące się podpaski.
<laughs> Co? Jakie podpaski?
Które się same czyszczą.
Samoczyszczące się podpaski, tak?
Tak.
Co? Je, je, jest coś takiego?
No a ty myślałeś, że ja w brudnych chodzę?
No nie, ale jest coś takiego, to jest jakaś nowość chyba.
<laughs> No nie, ja ich używam, Karol, od dziesięciu lat.
Co? Samoczyszczące się podpaski?
No nie zauważyłeś, że zawsze jestem czysta i schludna?
No tu tak, ale nie wiem, tam.
No tam tym bardziej.
Coś... Myślam się, ale dobra, samoczyszczące, tak?
No higienę, Karol, trzeba zachować. One po napełnieniu się redukują i wracają do stanu wyjściowego.
Ja rozumiem, tak.
Ekologicznie.
Nie rozumiem, jakby miało to działać, ale dobra, jakie samoczyszczące się... Jakiejś firmy specjalnej?
Nie, ale różowe chcę. Bo mają jeszcze fiołkowy zapach.
A jeszcze może jakiś smak?
Nie, no zapach fiołkowy.
Ej, smak. <laughs> Dobra, idę.
On tam idzie. Jeny. Obawiam się, że jest to ostatni raz, kiedy mój chłopak w cokolwiek mi uwierzy.
Ty, no akurat się skończyły, ale zobacz, znalazłem takie jeszcze w, Japo- w Japonii i zaczęli je produkować. I w ogóle wow, ty ja nie wiedziałem, ale babka też nie wiedziała, mówiła, że mają mieć za tydzień pierwszą partię w ogóle.
A samoczyszczące garnki też przynieśli?
Nie wiem, nie pytałem, bo... Co? Jakie? Nie no, nie było oczywiście żartu. No weź kobieto, jakby samoczyszczące się podpaski, serio. Ja cię, ja... Weź. Garnki ty mówiłaś na początku, co?
Tak.
Samoczyszczące?
No, miały też przyjść. Przyszły?
No, idź.
<laughs>
Zobacz. No.
Nie, no nie zapytałeś?
Nazywa się Thermomix. No weź, idź.
Ale one same gotują, a nie się myją.
No pewnie myją też, jak umiesz gotować, to umyć się też umyją. I też będziesz musiała myć swoje podpaski, bo nie ma takich samoczyszczących się. Sama będziesz musiała je czyścić. Nie wiem, w pralce czy coś. W zmywarce. Nie, nie wiem, gdzie ty je czyścisz, ale je czyścisz, ale no trzydzieści stopni czy czterdzieści? Nie no, minimum trzydzieści sześć i sześć stopni, no co najwyżej, nie? No. Nie, to możesz przestać mnie prankować w końcu.
Nigdy.
Fajnie.
Przepraszam.
No, fajnie się bawię.
Ja tak.
W, w grę pod tytułem Związek z moją, z Beatą. Fajnie. Co? O, nagrywasz.